To jest jedna z klientek moich, która wykupiła cały mastermind, konsultacje, no i również ten kurs firmy sprzątającej. Kasia, powiedz mi, co skłoniło Cię do założenia firmy sprzątającej?
Skłoniłaś mnie Ty, Twój sukces, przede wszystkim to, że będę mogłam, przepraszam, perspektywa <laughs> większej swobody finansowej, czasowej, to, że będę mogła sobie ustalać sama grafik i zarabiać lepsze pieniądze.
Super. A jak się zmieniło Twoje życie po założeniu firmy i Twoim sukcesie, bo również osiągnęłaś duży sukces, masz również dla osoby, które dla Ciebie pracują. W ogóle jesteś teraz, że tak powiem, niezależna finansowo. <laughs>
Tak, i rezultaty są podobne do oczekiwań, czyli spełniły swoje oczekiwania, czyli tak jak wspominałam, mam teraz więcej pieniędzy, więcej czasu, jestem szefową, pracuję też sama dla siebie, pracują dla mnie ludzie i jestem szczęśliwsza.
<laughs> Czyli wszystko to, co ja uczyłam Ciebie, to, co było na kursie, na mastermindzie, wszystko spełniło Twoje oczekiwania.
Tak, jestem bardzo zadowolona, jestem szczęśliwszą osobą.
Czyli polecasz to wszystko.
Polecam bardzo z całego serca i polecam do rady Agaty.
Dziękuję bardzo za wywiad.
Ja też.